Bieg Górków to jedna z takich najważniejszych imprez sportowo-rekreacyjnych, jakie organizowane są w Miejskiej Górce. To jest bardzo młoda impreza, bo dzisiaj mamy trzecią edycję. Z roku na rok cieszy się coraz większym zainteresowaniem. Muszę powiedzieć, że jeśli chodzi o przyszłość tej imprezy, to mamy nadzieję, że ona będzie ciągle się rozwijała i stanie się
Kolejny numer to numer
Numer pięćdziesiąt.
no, takim ważnym, albo być może najważniejszym wydarzeniem sportowo-rekreacyjnym w naszej gminie.
kolejny numer sto osiemdziesiąt jeden.
No, jesteśmy bardzo mocno zaskoczeni, bo frekwencja jest prawie o sto procent większa niż w czasie drugiej edycji i to świadczy o tym, że przynajmniej dla nas jest to taka informacja, że ta impreza ma sens, bardzo
Numer sto osiemdziesiąt
Mamy z numerem sto pięćdziesiąt.
popularyzuje bieganie w gminie i nie tylko.
Proszę losować kolejny numer.
Trasa bardzo fajna, jestem tu po raz pierwszy na biegu, e, gdyż jestem po długotrwałej kontuzji. E, pogoda dopisała, atmosfera również bardzo gorąca, mnóstwo kibiców na trasie. E, sama trasa, dwie pętle po mieście plus trochę po parku, więc e, bardzo fajnie urozmaicona, e, troszkę kręta, ale, ale jednak bardzo, bardzo szybka. E, Cieszę się bardzo ze zwycięstwa, gdyż po ponadrocznej przerwie spowodowanej kontuzją wystartowałem i udało się wygrać.
Impreza jak gdyby podzielona jest na dwie części.
osiemdziesiąt dziewięć.
W pierwszej odbywają się biegi towarzyszące i one skierowane są dla najmłodszych.
Widzimy numer cztery. Właśnie kolejnego numerku.
Jeśli chodzi o tą drugą część główną, to jest bieg na
dziewięćdziesiąt pięć.
pięćdziesiąt dziewięć.
dystansie
pięćdziesiąt dziewięć.
pięćdziesiąt dziewięć, numer pięćdziesiąt dziewięć.
dziesięciu kilometrów.
Jestem częstym uczestnikiem takich właśnie wydarzeń. Bardzo chętnie przyjmuję zaproszenia i na Biegu Górków, który jest zorganizowany po raz trzeci, jestem pierwszy raz i powiem szczerze, jestem pod ogromnym wrażeniem i frekwencji, Wspaniałej organizacji. Przede wszystkim też nadmienię, że serce się raduje w momencie, kiedy w tych fatalnych warunkach pogodowych, kiedy to padało, na bieżni stanęły nasze najmłodsze pociechy i świetnie się wykazały. Także oby więcej takich biegów zorganizowanych przez praktycznie profesjonalnie, można powiedzieć, ekipy. Zachęcam, zapraszam na przyszły rok.
Trzeci bieg Górków doszedł już do, do mety. Bardzo się cieszę z bardzo licznej liczby zawodników. Pogoda też była trochę w kratkę, ale na koniec nam dopisała, także zapraszamy za rok na kolejny bieg Górków.
Bieg Górków na pewno by nie spotkał się z tak dużym zainteresowaniem, nie byłby tak atrakcyjny, gdyby nie wsparcie głównego sponsora, który jest od pierwszej edycji, firmy walbet z Miejskiej Górki.
Numer sto siedemdziesiąt cztery. Czy jest?
Bez wątpienia to też wpływa na zainteresowanie biegiem.
Numer dziewięćdziesiąt jeden.
No i w tym miejscu chciałbym bardzo serdecznie podziękować firmie walbet za tak duże zainteresowanie tym biegiem i mam nadzieję, że nasza współpraca będzie kontynuowana w następnych edycjach Biegu Górków.
Dziewięćdziesiąt jeden.
Jeszcze raz na sam koniec pragnę wszystkim uczestnikom bardzo serdecznie podziękować za udział i zapraszam za rok.